Kiedyś była taka historia, że nieżyjący już też redaktor Dyja, wściekły, że nie mógł połączyć się z Warszawą z pokoju hotelowego, wyrwał telefon z kontaktu i wyrzucił przez okno. To było chyba w NRD. Pech chciał, że ten telefon spadł na miejscowego milicjanta, który pilnował ten hotel. No więc zrobiła się afera, no bo oczywiście afera była polityczna, że milicjant bratniego kraju został zaatakowany brutalnie telefonem z okna.
Telefonem.
No i przyjechały jakieś tam wyższe władze wojskowe, które no, chciały niemalże redaktora Dyję aresztować. No i Cergo poprosił, że on tutaj będzie starał się pośredniczyć. No i tam jakiś ten niemiecki dowódca, już starszy człowiek, zamknął się z nim w pokoju. Dodajmy, że Cergo mówił we wszystkich językach, więc po niemiecku też sobie oczywiście dawał radę. No i tylko poprosił, że jak tam otworzy drzwi i tam jakoś pstryknie palcami czy zawoła, to Wojtek Mittelstadt ma donieść pół litra. No i po jakimś czasie to pstryknięcie, te drzwi się otworzyły, Wojtek tam wpada. No widać, opowiada, bo to jest opowieść Wojtka, że jest dosyć jeszcze nerwowo. No ale później po jakimś czasie znowu to pstryknięcie czy zawołanie Wojtka, to Wojtek z kolejną półlitrówką, nie taką wodą jak ty pijesz, tylko półlitrówką, pojawia się i co się okazuje, że na stoliku rozłożona jest chusteczka do nosa i Cergo pokazuje temu oficerowi NRD-owskiej policji, jak się rozkłada pistolet. I rozmawiają, czyszczą i rozmawiają o czasach wojennych, bo kto wie, tak jak i ty miałeś te przygody, czy ten oficer swego czasu nie był w zupełnie innej roli i w innym kraju. No i jeszcze te opowieści o udawaniu Hitlera. To znasz je. Cergo był mistrzem, podobno Chaplin, Sempołowski i Cergowski.
Na przykład to.
To byli najlepsi udawacze Hitlera. I kiedyś podczas wyścigu pokoju jest bankiet, no wokół tych bankietów krążymy, w jakimś zamku i miejscowi zaczynają opowiadać, że tam spał kiedyś Hitler. No to Cergo, nic nie mówiąc, wyszedł, przeczesał sobie włosy na drugą stronę, Pomalował sobie długopisem albo tam czarnym wąsik, przebrał się w jakieś prześcieradło i wrócił na ten bankiet i zaczął ich straszyć, że to jest duch Hitlera. Początkowo wybuchł śmiech, ale koledzy z NRD się zreflektowali po chwili, że to jest historia nie za bardzo dyplomatyczna i polityczna. No i skończyło się tym, że Cergo miał wstrzymany paszport za tą scenę przez kilka lat.